Kolejna wersja z cyklu Pilates w plenerze. Z uwagi na to, że jest dzisiaj bardzo gorąco i słońce świeci mi prosto w twarz, pozwoliłam sobie założyć okulary. Nie ma co zwlekać, trzeba zrobić ten krótki, ale efektywny trening. Zacznijmy jak zwykle od tego, żeby rozciągnąć strony ciała. Czyli przypominam, że siadamy na guzach kulszowych bardzo wysoko, nie opadamy nigdzie, nie garbimy się, obojczyki otwieramy do boku. Jedną rękę odstawiamy na wysokości biodra i rozciągamy się po skosie w kierunku nieba. Z wdechem góra. I druga strona zrobi dokładnie to samo. Trzymaj ciało w jednej linii, nie pozwól barkowi opadać na twarz. I do góry. Szybki skok do przodu. Z wdechem wróć do góry, spleć nogi w drugą stronę. Popraw pozycję i wyciągnij się krok do przodu, krok po kroku do przodu. Przechodzimy do leżenia na plecach. Przypominam, że w każdej chwili staramy się rolować kręgosłup kręg po kręgu, dlatego nie opadamy w podłogę, barki zostają nad biodrami i rolujemy kręgosłup do leżenia. Pierwsze i najbardziej klasyczne ćwiczenie Pilatesa to oczywiście setka w wersji podstawowej. Podnieś po kolei nogi nad biodra, wdech. Z wydechem zaangażuj żebra do siebie i żebra do bioder. W tej pozycji złącz nogi. Kolana napierają na siebie w stronę sufitu, a stopy ciągną daleko w tamtą stronę. Podnosimy klatkę na zasadzie wyciągnięcia zarówno brzucha, jak i kręgosłupa po skosie do tyłu. Pulsujemy wdech. 2, 3, 4, 5. Z wydechem kolejnych 5 uderzeń rękoma. Wdech i wydech. Jeszcze wdech.
I ostatni raz wydech. I 100. Składamy nogi na klatkę piersiową, odkładamy głowę, nogi pojedynczo na podłogę, stopy wyciągamy, kolana proste. Pięty nie odrywają się od podłogi, czyli wydłużam nogę maksymalnie, ale nie doprowadzam do przyprostu w kolanie, pcham stopą daleko i przechodzę do ćwiczenia rolowanie kręgosłupa, wdech i z wydechem kręg po kręgu odrywam się od maty, wciągam maksymalnie brzuch, przepycham do przodu, wydłużam klatkę, wciągam mocno pępek, wdech i z wydechem roluję kręgosłup kręg po kręgu, odkładając się na matę. To ćwiczenie jest bardzo trudne i z wydechem, dlatego kiedy czujesz, że w tym miejscu musisz szarpnąć nogi do góry, proponuję poćwiczyć częściej setkę, a to sobie na razie odpuścić. I z wydechem dół, jeszcze wdech. Z wydechem żebra, biodra, przód i rolujemy się w drugą stronę. Ostatni raz wdech, zaangażuj żebra, biodra, przód i wróć do leżenia. Druga wersja tego ćwiczenia, czyli roll, ale w odwrotnym kierunku, czyli wyciągnij nogi, otwórz je na szerokość klatki piersiowej. Wdech, z wydechem przenieś stopy nad bioderka, wyciągnij je daleko za siebie. Zmień ustawienie nóg, złącz stopy, roluj. Kręg po kręgu, mocno wydłużając taśmę tylną nogi, wdech. Z wydechem przenieś nogi, wypchnij daleko za głowę. Pamiętaj o tym, żeby cały czas trzymać mocno brzuch. I znowu składamy nogi na klatkę piersiową, opuszczamy powolutku. Bo nie zaprzyjaźniłam się z lokalnymi mrówkami. Kilka oddechów odpoczynku, wdech. I z wydechem wyciągnij kręgosłup, długa szyja, broda pilnuje jej, żeby była wyciągnięta do podłogi. I z wydechem wyciągaj kręgosłup, wdech i wydech.
Teraz wyprostuj lewą nogę. Prawa noga wyciągnięta nad bioderko, ręce zakładamy na biodra, łokcie zapierają nas o podłogę. W tej pozycji 10 malutkich kółek w jedną stronę. Zwróć uwagę na to, żeby prawe biodro, czyli od tej nogi, która jest wyciągnięta do sufitu, do nieba, nie uciekało blisko pachy. Wydłużaj obie strony ciała, zmień kierunek, powtórz 10, 9, 8, cały czas wyciągamy kolano, 4, 3, długa szyja i dość. Zegnij prawą nogę, wyciągnij ją po podłodze. Podnieś lewą, znowu zadbaj o wydłużone dwie strony i jedziemy. 10 kółeczek w jedną stronę. Oddychamy głęboko. I zmiana kierunku.
È la congestione che sta arrivando funziona.
Jeszcze 3, 2, 1. Rozciągamy całą taśmę tylną nogę. Wróć do pozycji wyjściowej, popraw sylwetkę, weź kilka głębokich oddechów. W tej pozycji w klasycznym układzie ćwiczeń jest jeszcze kilka, które robiłyśmy już przy okazji poprzednich nagrań. Teraz wykonamy ćwiczenie, które nazywa się rolowanie jak piłeczka. Nazwa jest dość oczywista, czyli wskazuje na oczywistą wersję tego ćwiczenia. Ważne jest to, żebyś podniosła nogi pojedynczo na klatkę piersiową, złapała się za kolana, wzięła wdech, zamach stopami i z wydechem zrolowała kręg po kręgu do pozycji siedzącej. Zwróć uwagę na to, że mój kręgosłup jest cały czas zawinięty w kształt litery C. Nie jestem zapadnięta, cały czas aktywnie trzymam wciągnięty pępek do kręgosłupa. I w tej pozycji rolujemy się do tyłu na wdechu i z wydechem góra. Wdech do tyłu i z wydechem góra. Trzymaj stopy razem i z wydechem góra. Trzymaj mocny brzuch. Ostatni raz wdech, z wydechem góra. Stop i wyciągniemy nogi do kolejnego ćwiczenia. Tak jak już powiedziałam wcześniej, nie jest to klasyczny ciąg ćwiczeń, tylko mój wybór tego, żeby ćwiczenia były zróżnicowane i w takiej krótkiej 10-15 minutowej sesji jak najbardziej efektywne dla naszego organizmu. Teraz siadamy W siadzie tak zwanym płaskim, nogi mamy otwarte zdecydowanie szerzej niż biodra. Ćwiczenie to nazywa się piła. Siadamy wysoko nad kościami kulszowymi, brzuch jest oczywiście wciągnięty, pępek dotyka do kręgosłupa, a nawet dalej chce się wciągnąć w stronę do żołądka, do przełyku. Otwórz ręce na szerokość nóg i teraz z wdechem skręć się w kierunku jednej nogi. Pierwsza faza to jest twist i sięgnij daleko do przodu. Wdech, otwórz klatkę, z wydechem sięgnij daleko za nogę, wdech. Staraj się wydłużać cały czas nogi przez pięty, a z drugiej strony przez bioderka, czyli noga wyciąga się w dwóch kierunkach. I wdech. I z wydechem sięgnij daleko. Wdech, on cały czas trwa, skręcasz się i sięgasz daleko. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Wdech. Teraz złączymy nogi razem. Kolejnym ćwiczeniem będzie twist, czyli w tej sytuacji staramy się, żeby nogi były złączone i nieruchomo razem, czyli nie puszczamy raz jednej, raz drugiej pięty do przodu i w tej sytuacji wyciągamy się raz w jedną stronę i wróć, i raz w drugą stronę i wróć. Skręcasz się na wydechu, zwiększając tym samym możliwość, naturalną możliwość ciała do skrętu. Trzeba sobie wyobrazić, że na wdechu płuca się rozszerzają, a na wydechu kurczą, dlatego masz więcej miejsca. Druga kwestia jest taka, że myśl o tym, że twój bark skręca się do biodra, ale po linii pleców. I wróć na wdech, z wydechem tył. I wdech. Ostatnie dwa razy. Wydech, skręć ładnie ciało. Twój kręgosłup jest śrubką. Wydech. I wdech. Rozluźnij. Korzystając z tego, że siedzimy wysoko, chciałam teraz, żebyś otworzyła nogi trochę szerzej niż na szerokość bioder. To jest ćwiczenie średnio zaawansowane, ale postaramy się złapać jego główną ideę. Ręce przełóż na kark i jak zwykle koszyczek z dłoni jest dokładnie umiejscowiony na naszej potylicy. Łokcie klasycznie są znowu widoczne dla oczu, czyli są w kącikach oczu. Wdech i z wydechem wyobraź sobie, możesz też usiąść przy ścianie. Wyobraź sobie, że tą ścianę masz za plecami i najpierw odklejasz się kręg po kręgu, poczynając od najwyższych kręgów kręgosłupa, czyli od głowy i dalej do przodu i wracasz do pionu, mocno pracując brzuchem. Pamiętaj, że brzuch chce wyciągnąć się jak najbardziej do przodu, a potem jak najwyżej do sufitu. Wdech, odklejamy się od ściany, głową, szyją, klatką piersiową, wchodzimy w odcinek lędźwiowy i wracamy siedząc na maksa, na maksa wysoko. Wdech, z wydechem rolujemy kręgosłup kręg po kręgu I wdech z wydechem góra. Czyli zasada oddechowa jest taka sama jak w każdym innym ćwiczeniu, gdzie rolujemy kręgosłup. Wdech bierzemy na miejscu, z wydechem rolujemy plecy i później wracamy na tej samej zasadzie. Wdech na miejscu, z wydechem jest ruch. Przełożymy się teraz do tak zwanej serii bokiem. Na początek proponuję taką pozycję. Biodra leżą dokładnie w linii z barkami. Pięty są tak samo w linii ze stopami. Kolana ułożone pod kątem proste. Wyciągamy je teraz do przodu, odrywamy stopę od stopy i jedziemy w dół flex. Zobacz, najważniejsze jest to, że moje biodro nie kładzie się na macie i nie wysuwa, tylko cały czas bioderko jest nad biodrem. To bardzo ładnie zaktywuje nam do pracy pośladek. I wdech, bądź wydech, obojętnie akurat w tym ćwiczeniu jak oddychamy. Ważne jest, żeby kostka wracała dokładnie do kostki. Mówię o kostkach w stopie. Zatrzymaj nogę na szerokość bioder. I teraz na wdechu stopa flex, dwa kiki do przodu i na wydechu przechodzisz nogą do tyłu. W tym przypadku znowu bardzo ważne jest to, żeby talia nie była, jak ja to mówię, nie spała, nie była na plaży, tylko była aktywna i wyciągnięta z drugiej strony, aby ciało nie bujało się w kontrze do pracy nogi. Czyli w tej sytuacji możesz zaprzeć się ręką z przodu, dwa kiki przód, wdech i z wydechem rozciągnij nogę ładnie do tyłu. Najważniejsze dla mnie jest to, żebyś czuła odległość między piętą a pośladkiem. Aby było to prostsze, nie zmieniaj ustawienia stopy. Wdech, dwa razy kik przód, z wydechem tył. Jeszcze raz wdech, z wydechem tył. Ostatni raz wdech, mocny brzuch, talia nie śpi. Ostatni raz wdech, wydech i zakończ ćwiczenie. W tej sytuacji zginamy nogi pod brzuch z wydechem. Jak to zwykle, kładziemy się w stronę klatki piersiowej i przekładamy się na drugą stronę. Powtarzamy ten układ na drugą stronę, czyli najpierw ułóż łokieć w linii z barkiem, z biodrami, z piętami, kolana zgięte pod kątem 90 stopni, wyprowadzamy nogi po skosie do przodu, kosteczki są razem, talia nie śpi, brzuch wciągnięty. Jak zwykle do kręgosłupa otwieramy nogi, wdech, z wydechem flex i wdech. Uczymy się, gdzie jest długość naszej nogi, czyli odległość między piętą a guzem kulszowym. Jeszcze wdech i wydech. Aktywuj pośladek. Bardzo aktywnie pracuje brzuch.
Wydech. Ostatni raz wdech. Wydech. Nogi zostają na szerokość bioderek. I dwa kiki do przodu, jeden kik do tyłu. Oho. Nierówne <laughs> podłoże pod pupą. Dwa kiki przód i jeden kik tył. I jeszcze dwa kiki przód, jeden kik tył. Wciągaj cały czas brzuch. Jeżeli czujesz, że się kołyszesz, nie zmieniaj stopy. Wydech. Ucho jest cały czas odwrócone do barku. Nie kręcimy głową żadną ze stron. Ciało jest cały czas w jednej linii. Bark leży dokładnie nad barkiem, biodro leży dokładnie nad biodrem. Wciągaj brzuch, talia nie śpi. Ostatni raz wdech. Ostatni raz wydech. Nie wiem, czy to powiedziałam, a ważne. Noga nie otwiera się wyżej, kiedy idzie do tyłu. Mrówki. No i dobrze, i słuchajcie, w tej sytuacji nie zostaje nam nic innego, jak zebrać się z leżenia i rozciągnąć odrobinę pośladka. Moim zdaniem najlepsza pozycja do tego, żeby rozciągnąć pupę, to jest położyć się na plecach, przyciągnąć nogi pojedynczo na klatkę piersiową, jedną kostkę założyć o drugie kolano, złapać się pod udem, wyciągnąć kręgosłup. Pamiętamy o tym, że nie zadzieramy brody do tyłu, tylko broda pilnuje szyi, aby ta leżała wygodnie na podłodze. I rozciągamy. Wdech. Z wydechem wydłużaj kręgosłup. Jeszcze raz wdech. I wydech. Zmiana nogi. Czyli teraz prawą kostkę kładę na lewym kolanie. Staram się odepchnąć prawe kolano daleko od prawego barku i rozciągam tym samym prawy pośladek. Oddychaj głęboko, wdech. I z wydechem rozluźniaj ciało, wydłużaj kręgosłup, ale brzuch cały czas jest w pracy. Wdech i wydech. I zejdź z pozycji. Teraz zostaw lewą nogę zgiętą w kolanie, prawą nogę wyciągnij, flex po podłodze. Pamiętaj o tym, żeby nie robić przeprostu w kolanie. Wyciągnij też prawą rękę za głowę. Bark nisko, łokieć dotyka do podłogi delikatnie, trzymając żebra na podłodze. Pamiętaj o tym, żeby wklejać tylne żebra mocno w podłogę. Wygnij się delikatnie w łuk.
A z wydechem rozluźnij. Teraz prawa noga wraca do ustawienia, lewa noga wyciąga się po podłodze, prawa pacha otwiera się daleko. Wyginamy się w łuk, pilnując tego, żeby żebra leżały na podłodze. Rozluźnić. I na sam koniec, korzystając z tego, co dzisiaj się pojawiło jako nowy element, czyli rolowanie się jak piłka, złap się za kolana, wdech, z wydechem podciągnij delikatnie biodra i podciągnij się do góry. Odstaw nogi na podłogę. Ważne w tym ćwiczeniu, czego być może nie powiedziałam wcześniej, jest to, żeby starać się nie upadać na plecy, ale tak podwinąć plecy i kręgosłup, żeby ta praca była płynna i równa. Dzięki serdeczne. Mam nadzieję, że teraz możecie dobrze zacząć dzień.